Witajcie moi drodzy w kolejnym dniu, w tym wypadku już niedziela, więc cóż, porozmawiamy sobie dzisiaj o pogodzie burzowej, więc te, ta prognoza będzie również prognozą burzową na dzień dzisiejszy, bo tak, wraca dynamika i to dosyć mocno wraca do Polski, dziś już ją mocno zauważymy. Przede wszystkim w Polsce południowej, ale w wielu miejscach kraju też może zagrzmieć. My oczywiście jedziemy również w teren, więc na samym końcu będzie link do naszego live'a. Będziemy relacjonować sytuację pogodową z południa kraju, z centrum kraju, ale po kolei przejdźmy do map, do aktualnej sytuacji w Polsce. Tutaj mamy Polskę i widzimy doskonale, jak wschód kraju jest z bezchmurnym niebem, natomiast w Polsce zachodniej tych chmur jest zdecydowanie więcej. Centrum tego niżu jest w tym momencie nad Niemcami, gdzieś tutaj w tym miejscu. Z południa zaczyna napływać do nas coraz cieplejsze powietrze, natomiast z północy cały czas płynie powietrze chłodne. Mamy bardzo silne burze, które cały czas występują daleko na północny wschód od naszych granic. Estonia, Rosja, pogranicze rosyjsko-białoruskie. Z drugiej strony również mamy tutaj w północnej Hiszpanii bardzo intensywne opady deszczu, burze we Włoszech, no i dziś burze tutaj właśnie przede wszystkim w Polsce południowej, ale w Polsce centralnej, północnej również będzie mogło zagrzmieć. No cóż, to jest właśnie specyfika naszej pogody, baka bardzo zmienna. Jeden dzień odpoczynku, dla mnie przynajmniej, i dziś znów w terenie, jutro znów w terenie, ale to też dzięki Wam, dzięki temu, że Wy to oglądacie, też dzięki naszym sponsorom, a naszym sponsorem jest marka E T A. Producent solidnego A G D z bezpłatną gwarancją do dziesięciu lat, dostępna na naszym rynku od ponad osiemdziesięciu lat. Możesz wesprzeć nasz kanał, kupując produkty marki E T A. Link do sklepu znajdziesz w opisie, z naszym kodem jest oczywiście taniej. Zapraszam serdecznie, ja przechodzę w tym już momencie do sytuacji, jaka będzie w Polsce. Przejdźmy do ruchu mas powietrza i do ruchu chmur. Widzimy, to warto, to, to można zauważyć, w Polsce północnej ruch chmur jest w kierunku północno-zachodnim stosunkowo wolny do tego, co się dzieje na południu. Tu zauważcie, że te chmury przepływają zdecydowanie bardziej, bardziej dynamicznie. W okolicach Częstochowy mamy już wypiętrzenia chmur konwekcyjnych, być może tam niedługo pojawią się pierwsze burze. No i ten, to południe kraju nie pokazuje Wam bez przyczyny, ponieważ tam będzie dzisiaj najbardziej dynamicznie. W momencie nagrywania tego, opad-, tego materiału opady mamy w województwie śląskim, wędrujące do województwa świętokrzyskiego. Te opady lokalnie są dosyć intensywne, ale bardzo szybko przemieszczają się na północny wschód. Temperatury aktualne od piętnastu stopni Celsjusza w Zielonej Górze do siedemnastu osiemnastu na zachodzie kraju, dziewiętnastu dwudziestu na wschodzie kraju. Najcieplej województwo lubelskie dwadzieścia stopni Celsjusza. No i mamy sytuację, jaka będzie w dniu dzisiejszym. Niż Gabriel znajduje się na zachód od naszych granic. No i mamy tutaj front okluzji. Zokludowany front również będzie przemieszczał się przez Polskę, będzie niejako nad Polską wirował wraz z samym tym niżem. Może wirował to zbyt mocne słowo, po prostu przemieszczał się z południowego zachodu w kierunku północno-wschodnim i będzie jeszcze potęgował dzisiejsze zjawiska burzowe. Samo ciśnienie najniższe w Polsce zachodniej, tam jest bliskość niżu tysiąc dziewięć tysiąc dziesięć hektopaskali, Polska centralna tysiąc dwanaście tysiąc czternaście, Polska wschodnia tysiąc piętnaście tysiąc siedemnaście hektopaskali. Z racji tego, że ten niż praktycznie będzie stacjonował na zachód od naszych granic, sytuacja z ciśnieniem za bardzo się nie zmieni. Tak jak wspominałem, ten niż zaciągać będzie z południa cieplejsze powietrze, co już około godziny jedenastej, dwunastej, trzynastej da się odczuć na południu kraju. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, okolice Krakowa dwadzieścia osiem stopni Celsjusza, Polska Wschodnia dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, Polska Zachodnia dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Tam, gdzie te temperatury będą zdecydowanie wyższe, będą tworzyły się bardziej dynamiczne zjawiska burzowe, ale nadal największa szansa na bardziej niebezpieczne burze w Polsce południowej. Wieczorem, przed przejściem tych burz, temperatury nadal jeszcze wysokie, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, ale tam, gdzie te formacje konwekcyjne bądź burze przejdą, temperatury spadną do dziewiętnastu bądź dwudziestu stopni Celsjusza. W nocy najcieplej cały czas na wschodzie szesnaście siedemnaście stopni Celsjusza, na północy szesnaście siedemnaście, na południu, południowym zachodzie od czternastu do piętnastu. Na początku sprawdźmy sobie, jak mniej więcej wygląda tak zwany significant, czyli możliwości występowania opadów i burz. Bu-, opady w Polsce zachodniej w większych ilościach, również pochodzenia konwekcyjnego. W Polsce wschodniej, południowej mniej tych opadów, chociaż nadal będą się występo-, będą występowały. Po godzinie dwunastej, trzynastej bardzo szybki wysyp konwekcji i bardzo szybkie uruchomienie się burz, które no, obejmą zachód kraju, centrum kraju, północ kraju, chociaż wydaje się, że na początku, szczególnie w godzinach popołudniowych, centrum kraju będzie najbardziej burzowe, tam będą tworzyły się burze również w formie wielokomórkowej, natomiast po południu i wieczorem siła ciężkości burz może przesunąć się na województwa południowe i to tutaj burze mogą być najbardziej dynamiczne. To tutaj właśnie możemy mieć superkomórki burzowe, które będą zdecydowanie bardziej niebezpieczne od tych burz, które będą w centrum na północy kraju. Ostatnie burze mogą wygasnąć w nocy bądź nawet rano, bo niektóre wyliczenia modeli numerycznych, tak jak chociażby model E C M W F, wskazuje, że niektóre burze Będą również w nocy występowały w centrum kraju, na północy, na wschodzie. Model Swiss H D cztery na cztery również pokazuje konwekcję, lokalnie burze nawet do godzin porannych. Energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji najwięcej będzie w Polsce zachodniej, w Polsce południowej, w Polsce centralnej. W godzinach popołudniowych według modeli krótkoterminowych nawet od sześciuset do tysiąca dżuli na kilogram, chociaż modele średnioterminowe faworyzują jeszcze większą ilość, tysiąc dwieście do tysiąca czterystu dżuli na kilogram, a w godzinach popołudniowych i wieczornych tysiąc sześćset, nawet lokalnie. Więc no i przez całą noc ta energia też będzie występowała. To nie tak, że w godzinach wieczornych będzie jej zakończenie. Dodatkowo będziemy mieli bardzo dużą ilość wody w dolnych warstwach troposfery, szczególnie w Polsce zachodniej, centralnej, również południowej i wschodniej. Dodatkowo też dzisiaj bardzo mocnym czynnikiem inicjującym silne burze na południu kraju jest prąd strumieniowy na wysokości trzystu hektopaskali, który bardzo mocno będzie tutaj wiał na, nad, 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 wysoko nad naszymi głowami właśnie na południu kraju, z południowego zachodu w kierunku centralnym, w kierunku województwa lubelskiego. To właśnie tutaj, na tym obszarze, te burze, jeżeli będą, to będą najbardziej mocno napędzane. Tu będziemy mieli szansę na superkomórki burzowe, tu będziemy mieli szansę na powstanie bardziej niebezpiecznych i trwałych zjawisk burzowych. Właśnie ten prąd strumieniowy będzie tutaj do tego bardzo mocno nam napierał i będzie tutaj pod tym kątem bardzo mm, przydatny. Superkomórki burzowe w największej szansie mają utworzyć się w województwach południowych, również w województwach centralnych. Na północy burze nie powinny przyjmować takich form, ale cały czas widzimy, że województwo małopolskie, województwo podkarpackie z tymi burzami superkomórkowymi jak najbardziej ta możliwość tworzenia się jest i te burze tutaj mogą występować. Tam, gdzie superkomórki burzowe, tam możliwość pojawienia się trąby powietrznej, która jest szczególnie tutaj właśnie w Polsce południowej, w Polsce centralnej. Bardzo mała szansa stosunkowo, ale mimo wszystko trzeba o niej wspomnieć. Większa szansa jest na pojawienie się lejów kondensacyjnych, na które też zwracam uwagę. Tam też, gdzie superkomórki burzowe, tam większy grad. W godzinach popołudniowych i wieczornych w Polsce południowej, w Polsce centralnej, jeżeli gdzieś utworzy się superkomórka burzowa, to grad może osiągać do trzech do czterech centymetrów lokalnie, choć przeważnie od jednego do dwóch centymetrów. Polska Północna od tak dużych, tak silnych gradobić raczej będzie wolna. Jeśli chodzi o same opady, no to tutaj akumulacja opadów największa w Polsce południowo-wschodniej, Rzeszów, Kraków do czterdziestu do pięćdziesięciu milimetrów i tam, gdzie będziemy mieli wędrującą konwekcję zgodnie z cyrkulacją niżu, tych opadów będzie właśnie więcej. Także, moi drodzy, widzimy tutaj przede wszystkim, że faworyzacja na silne burze jest w Polsce południowej.
I wyrysowałem mniej więcej taką swoją ocenę sytuacji w ten sposób. Polska Południowa, szczególnie województwo śląskie, województwo małopolskie, województwo podkarpackie, część województwa lubelskiego, województwo świętokrzyskie. Z racji tego, że tutaj ten prąd strumieniowy będzie napędzał nam te burze, to tutaj ta sytuacja pogodowa może być bardziej niebezpieczna. Pozostała część kraju, prócz krańców północno-zachodnich, bo tam te burze powinny być najbardziej słabe, no tutaj będziemy mieli wędrówkę formacji konwekcyjnych i burz, które również mogą być lokalnie silniejsze i też warto na to zwrócić uwagę, że też w tym obszarze miejscami burze będą przynosiły niebezpieczne zjawiska, chociaż szansa na to powinna być mniejsza. Mam nadzieję, że ta mapa jest bardziej czytelna od poprzedniego tam rysowania. Jeszcze tutaj z czasem będziemy to zmieniać, żeby było jeszcze lepiej. Przejdźmy zatem do porywów wiatru. Jeśli chodzi o porywy wiatru, porywy nie powinny być zbyt silne, od dwudziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę, ale tam, gdzie będą przemieszczały się burze i formacje konwekcyjne, porywy wiatru mogą osiągać sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. W Tatrach siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, wieczorem i w nocy porywy wiatru zdecydowanie słabsze, uspokojenie sytuacji. Z południa w kierunku północnym będą nam tutaj, wiatr będzie nam tutaj wiał i sytuacja raczej pod tym kątem nie będzie się zmieniać. I na koniec został wydany dzisiaj alert R C B przed gwałtownymi burzami z silnym wiatrem dla województw południowych. Przede wszystkim czytamy. Uwaga, dziś i w nocy trzynastego i noc trzynastego na czternastego lipca możliwe gwałtowne burze z silnym wiatrem właśnie tutaj w województwach południowych, w części pięciu województw. I które województwa? Już wam mówię. Małopolskie, śląskie, część podkarpackiego, część świętokrzyskiego i łódzkiego. A zatem, moi drodzy, zapraszam dzisiaj do śledzenia nas na relacji na YouTubie. Widzimy się w kolejnym materiale. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do instalacji aplikacji Monitor Burz, żebyście byli na bieżąco z sytuacją pogodową, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!